Wow. Mogę przypuszczać, że teraz łapiecie swój Jak trip raszał to właśnie tej płyty klimat. Psycha jaka psycha tego już dawno nie ma. Zmieniła się w tam tak ataki otwiera. To chore melody, przy tym nie zamkniesz powiek. Chyba że dusza odejdzie, ciało zostanie po tobie. Szliste i zimne, jak zimowe poranki. Masz tutaj bit, do którego śmierć chciałaby dać ale pierdolę ją, może sobie po... Ta głupia suka do śmierci nie pozna naszych twarzy I dalej dajemy rap z gdzie szatan nie w Tu nie arają się Biblią bardziej Vincem Corleone Siedemnastolatka z letnim chłopakiem Ona robi za Dominę, on w się na kanapie Za marne drobne i dusza sprzeda na diabłu Dobro czy zło, tutaj nie ma dylematu, tej Teraz Kaczory, wyższa szkoła twardych nokantów Czasem tu w wampum, z dala to liryczna dewiacja, chora bardziej niż bok w parku A słaby już czeka pod pokarku z nerwów Nawi jak koc, złoży się dead Co nie sprzedaje dupy jak edyta herbus Dlatego nie mam za sobą już dawno Predek i herbu Choć nadal kroczę tą drogą za przekór kłamliwemu i O jedno słowo, za dużo się nerwus, nie denerwuj Synek, pomódl się o lepsze, jutro nim pójdziesz, Ja walczę z tylem i techniką, Aha. Wrzucam na impon, I czy sam, czy z ekipą. Niech wiecie teraz za Bo piszę te wersety, jak pisał jest Alman Rushdie Wskaż mi drogę, która byłaby właściwsza Droga jest tylko jedna za nią, są tylko bliższa. Ranii to sezon na chore rapy. Ja ramię to, co najgorsze, typu stukły do papy. Weź te łapy, wiesz, czarap, waraty. Kto pięć styli, czyli hardcore i nic poza tym. Kaczą paluch, coli, USRH. Wciągaj densy, jak proszek z lusterka. Prezentuję godnie to miasto, tą scenę pojedziemy jak z bydłem gdy tego słuchasz to tniesz szarym mydłem będziesz czekać czeka kaganiec, wystarczy jedno zdanie i już łapiesz za różaniec. my mamy w planie zrobić wam paniem Kus -kus, te pierdolenie nie lepszy hardcore czy truskul? To stanie w banie to jest kwestia gustu Chodem Jak duże zitki twoje wątłe No jak to dozwolony szczą Mam ze sobą hordę mor Poznań Jestem stąd Zataczam krok jak ja strząb. Zanim Za nim pikując pierdoleci się w miasto PDG Gawros, Konsekwenty łakom bo mam w głowie highscore jak ten pojeb Donnie Darko każdy wers poczarną czarną skryty to chłopcze jest prawdziwy, ja czy ty? mam ore w na napierdalam niczym obrzyń do tych co na trackach pierdolą trzy włączam tryb nosy, bombarduję każdy dystryk stąd aż po wyspy, projekt was jest styl to jak smak do tej gry trzeba dojrzeć oko pięć stili zwiastujących twój pogrzeb się ostrzec to długi monster na fyrtlach Przekraczam normę W skali brutalności morders Nie będą w stanie znaleźć Cię nawet skali i Morder Diabeł przybiera ludzką formę To jest potworne Jakbym Ci z szóstego piętra zrzucił pełen kek na mordę Szykuj plastikową torbę Morder was the case Statek winno dziś zabiera Cię w niezapomniany race. Jak Dablaze, synu, Dam Ci słodycz dla cukierka Masz w rapie takie szanse jak ty z parkinsonem w, w Jadę jak łódzka erka Krew spływa po rękach Przysięgam, że zginiesz w niewyobrażonych mękach. Zwierzęta, słabych dożywotnią nękam. Skóra pęka, słowa wyryte w krwawych pręgach. Czarna pogrzebowa wstęga, prosektoryjny stół. Mam z ty klasy krzyżowanie głową w dół. Będę